Chciałem panu bardzo podziękować za, za ten film. Czuję się zachwycony i było tutaj dużo piękna, dużo prawdy.
Przepiękna historia o świecie wartości z jednej strony i świecie bez wartości.
Ja, czytając dzisiaj rano recenzję w internecie, wczoraj słuchając dziennikarzy w telewizji, spodziewałem się zobaczyć makabryczny film. Tymczasem zobaczyłem bardzo ciekawy.
Ja podejrzewam, że tu obecni nie czytali recenzji, bo ja takiego oklasku się nie spodziewałem. Obce ciało to jest mój najnowszy film o korporacji, o miłości, o dziewczynie, która chce wstąpić do klasztoru, o harpii korporacyjnej, o spryciuli, która wysadza ją z siodła i o Włochu, który pracuje w Polsce. Tak rzucam te wszystkie składniki, które tam się mieszają, ale miesza się to w takim filmie, w którym wydaje mi się, że akcja toczy się dość żywo, a kontrasty są bardzo mocne. Te kontrasty są tak mocne, że aż niemodne, bo dzisiaj modne są takie raczej mgławicowe filmy, a tutaj chciałem zestawić bardzo jasno i ostro zło i dobro, ludzi porządnych i ludzi drani i pokazać, jak ta walka się toczy. Więc mam nadzieję, że niezrażeni głosami części krytyki, która mi po prostu chce gardło poderżnąć, mogą Państwo sami się przekonać, co ja tam powiedziałem i jak widzę po reakcjach widzów, to wielu widzów mi przyznaje rację, także to jest film, który może Państwu dać materiał do, do zastanowienia, do pogadania, do takiego spojrzenia na naszą dzisiejszą rzeczywistość. Bardzo zapraszam na Obce ciało.
Ja widzę, że pan zrobił film potrzebny. Dlaczego? Dlatego, że siejący niepokój.
Mam nadzieję, że jednak ciągle zmierzamy gdzieś tam w głębi ducha do tego świata wartości jednak mimo wszystko. Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu. Mamy nadzieję, że przy kolejnym filmie pan Krzysztof również się pojawi.